Siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dokończymy sobie bitwę z poprzedniego odcinka, mam nadzieję, że czekaliście na to, a dzisiaj pojawił się u nas gość specjalny.
Witam wszystkich serdecznie.
Gościu specjalny, mam przygotowaną jedną z bitew, zaraz Ci ją pokażę. Dobra byku, patrz, jaką bitwę stworzyłem na ostatnim odcinku.
No właśnie widzę, że chyba Olina poleciałeś, coś cię poniosła fantazja. <laughs> Nie będziemy mieli co grać, jak przegrasz.
Poniosła mnie... <laughs> O, White Lotus.
A, Alex od razu, White Lotus, no.
No, Botalex. No dobra, nie przejmujemy się tym, lecimy dalej. Lecimy dalej.
No.
Na razie pusto, na razie pusto.
Coś.
Puste przeloty.
Procentówki się zepsuły coś.
O!
O, ty, dobry stan. Well worn.
Well worn, well worn.
O. Jest dobrze.
Jesteśmy na prowadzeniu, jesteśmy na prowadzeniu.
Jeszcze to, ale to czekaj, jeszcze gemstone, nie? To
O, tu jeszcze poczekaj, poczekaj.
8 koła, kurde, goni.
Ja mam już całe ręce spocone generalnie ze stresu, nie?
<laughs> No wiesz co.
Bo mamy 5 koła przewagi i żebyśmy tylko tego nie stracili, a na razie topnieje ta przewaga, topnieje.
I coraz mniej, coraz mniej.
Dobra.
O, Shadow Daggery, dobra, takie same. Nie, ale abstrakt masz.
To mamy 3 tu, dobra. Chyba siądzie ta bitwa, chyba siądzie.
5000, no jeszcze może coś wydropić, ale... Nie, raczej siedzi, siedzi. Siedzi, jest, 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 udało się.
Mamy to! Mamy to! Mamy to, byku, mamy to.
88 tysięcy, ja nie mogę.
O stary, ale miałem stresa, jakby to nie siadło,
<laughs> No to by był problem, nie?
to by było naprawdę po odcinku. Dobra, poczekaj, przejdziemy sobie, ja sobie poblokuję te itemy. Zablokuję sobie na pewno obydwa White Lotusy.
O, taki White Lotusik, kurde, jakby siedział w ekwipunku, kurde.
F9 sobie zablokuję, bo ona jest dosyć droga. A resztę chyba, a nie no, coś jeszcze tutaj jest takiego, chyba stary, ale się fartnęło.
Dawaj, resztę, nie ma co trzymać.
No udało się, po prostu się udało, no.
No prawie razy 3 profit, nie? Nawet nie, razy 3, razy 3, bo 29 tysięcy kosztowało.
No. Dobra, zostawimy to, to sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy. Naklejki posprzedajemy. Ale mamy budżet na odcinek. Ale nie, chyba nie chcemy wszystkiego przegrać od razu.
Nie no, coś ty zwariowałeś.
Także kontynuujemy tą serię. Kontynuujemy tą serię.
Butterfly? Próbujemy?
Możemy, no, możemy jeszcze coś tam pokminić, jakąś bitwę zrobić. Dobra,
O dupie, to można wyszpącić dużo, nie?
tworzymy bitwę. Dawaj jakieś propozycje.
Słuchaj, w czym były butterfly? Kurczę, nie pamiętam. Cholera. Zjedź niżej, zjedź niżej.
Była taka jedna skrzynka, kurczę, może sobie przypomnę, jak zobaczę.
To była Ratles case.
Tak, Ratles. Daj go, no właśnie, no tak z trzy. No jak już szalejemy, to wiesz, to...
Możemy poszaleć, możemy dzisiaj poszaleć.
Dobra, to jeszcze w Anarchii chyba nie było czasem tego?
Możemy...
Butterfly'a też?
Był chyba, no. Możemy dać na Jesterze ze dwa razy.
No to Anarchii też takie. No i dobra, i taką, za 6 tysięcy.
Czy taką bitwę w standardzie, czy...
Nie ma co przesuwać. No standard na trzech.
No dobra, dobra. Na trzech w standardzie.
Na trzech, na trzech, na trzech, no. Chociaż jak wygrałeś tamto, to może być ciężko teraz, no.
Dobra. Ale stary, zrobiłem taki profit, że...
No szkoda, szkoda, że tam ci żaden Butterfly nie wyleciał, już miał do kolekcji, nie?
No trochę szkoda, ale to nic. Dobra, pierwsza skrzynka.
No.
Pierwsza skrzynka.
Jest dobrze, jest dobrze, bardzo dobrze. Skrzynka za 800 zł dała niecałe 50.
No.
O, kolejna taka sama. Jeszcze gorsza nawet.
Dobra. Evil Daimo, drugi raz. Drugi raz ten sam skin. Ale to nic, nie przejmujemy się Anarchy Case. Patrz, mamy...
O, patrz, kurde, jak.
Patrz, trzy guty, ty. No, dawno, dawno czegoś takiego nie miałem.
Ty, patrz to.
Neon.
Uuu, dwie Asimowki, kurczę.
No trochę szkoda, bo... No dobra, pierwsza bitwa dzisiaj przegrana, ale za to można powiedzieć, przegraliśmy bitwę, ale wygraliśmy wojnę <laughs> wcześniej, także
To już jest, wiesz, to już jest nieistotne, czy to wygramy, czy nie wygramy, nie?
dokładnie, ale no fajnie by było jeszcze dobić jakiś większy profit dzisiaj. Dobra.
Profit nawet nie, jakiegoś Butterfly'a zdobyć już, nie?
No dobra, to mów co tu jeszcze otwieramy dzisiaj.
Żeby mieć. Kurczę, no za bardzo nie pamiętam, w jakich skrzynkach były.
Możemy...
Jakbyś podpowiedział coś, bo...
Ale może... Nie no, ja sam dokładnie nie pamiętam, w którym wiem, że... Wiem na pewno, że jest w GameStone Case.
No to nie, to coś tam, że tego Butterfly'a wydropić, to będzie na sam koniec wyzwanie.
<laughs> No dobra, pomijając te butterfly'e już to niech zejdzie.
A Headshot czasem nie miał Butterfly'a? Ten Head?
Miał, ale pomijamy to też, dawaj jakąś normalną taką bitwę droższą, nie?
Wiesz co, Cyber Case'a na Jesterku, tak, ile ona kosztuje? Wyżej, no. A tak, opie z 3 można dać.
No.
A do tego Elegant Case'a na Jesterku. I do tego Dev Case'a na Jesterku.
Raz. Dobra, tutaj holik.
No właśnie wiem, dlatego właśnie C na 3, standardowy już wiesz, nawet.
Mamy 5 koła. O.
Startuj. Dropimy opie Dragon Lore.
No bo ja underdoga nie mogę. Ja naprawdę nie mam szczęścia do underdogów. Nie mam.
A właśnie mi oddawały, mi underdogi bardziej się dały niż standardowe.
Dobra, tutaj tego talona trafiamy. Trafiamy tego talona.
Ja wolę rękawiczki,
Było blisko. Było naprawdę blisko.
ale talon też nie jest zły, nie?
No, dwie sztuki? Nie, 100, 150 zł.
Patrz, prowadzimy, prowadzimy na razie. Mamy kukri.
No, ale to wiesz, to kukri te drogie.
Mamy kukri.
Dobrze jest, dobrze jest, ale teraz te najważniejsze skrzynki, nie?
Redline za 180.
No.
No prowadzimy, ale to będzie...
A, tylko że wiesz co, no, że się...
O, prawie hola mieliśmy.
Ty nawet nie zauważyłem, tylko teraz, kurczę, no.
Przeleciał nam hole obok nosa, no nie. Wygraliśmy, ale to jest taka no średnia bitwa.
No wiesz co, ja się skupiłem na tym, co boty zrobiły akurat. <laughs> Żeby nie przegoniły, to nie zauważyłem akurat to.
<laughs>
Ale <laughs> 1200 nie straty.
Dobra.
No boli, boli.
Dobra, dawaj jeszcze jakąś bitwę.
Ty, słuchaj, wiesz co, byłem ciekaw. Wyżej, wyżej masz, wyżej ona nie jest droga, ta z Logan USP, chyba tak. Tylko na Jesterze widziałem, że tam dodali tego, Fejda, Glocka Fejda, to ona może być ciekawa. Takie strzelaj.
No.
Plug case'a, to zielonego po prawej, też na Jesterze.
No.
Które ja? No niżej zejdź. I wiesz co, ja bym jeszcze raz spróbował te dwie skrzyneczki, tego Elegant Case'a i to drugą, Death Case'a.
No dobra. I cyber? Dobra, dobra, dobra.
No, na przykład.
Dobra, elegant, dobra. A trzech w standardzie.
No i fajnie, fajny budżet.
Gramy tylko standard, ja sam zdecyduję, bo mi underdogi nie siadają. Do tego Tarosso, to talec.
No, ty sam lepiej wiesz, jak ci siedzi, nie?
Znaczy to różnie, no ale przeważnie ten underdog to tak, no średnio mi wychodzi.
No, no i no kiepsko, kiepsko dano tam. Dobrze, będę wiedział, żeby nie otwierać.
Pierwszy.
Gamma, gamma, Doppler.
O, można tego Glocka trafić. Fajnie by było, jakby poleciał. USP Orion.
No, no.
Też dobrze sypnęło teraz.
No niby tak, ale wiesz, mogło być lepiej.
Dużo zdecydowanie lepiej mogło być.
Na razie, jakby to powiedzieć, zamykasz tabelę, nie?
Dobra, dwie. Zamykam, no zamykam.
No, o, wulkan, kurczę, 1300.
Zamykam i to nie tylko tutaj, nie?
<laughs> To wiem, o, ty Princeton.
<laughs> O, ultrafiolet.
Daję 1100, kurczę, ultrafiolet, ty, faktycznie.
Dobra, ostatnią bitwę katujemy.
Jakąś porządną, nie?
Taką już ostatnią, taką jaką chcesz.
To ty dwie skrzynki, ja dwie skrzynki.
No dobra.
Ty pierwszy, no.
Ja pierwszy, dobra, ale to gramy za wszystko. Gramy za wszystko.
Tak, tak, Olina, Olina.
Damy to. O, to za drogie. To też za drogie.
O kurde.
Dobra, damy sobie Beast Case'a. Nie no, dobra, zostawię ci więcej, bo...
Dobra, nie, dobra, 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 daj tego Beast Case'a, daj tego Beast Case'a.
Dobra, Wapor Wave Case dam.
Nie, nie, daj to Beast, daj to Beast.
No, ale to będzie twoja skrzynka.
Zaufaj mi, daj to Beast. Daj tego Beast, daj tego Beast.
No dobra, to ty masz 2400, no to...
2400, no to akurat Death Case jeszcze, damy mu jeszcze jedną szansę. Musi w końcu oddać, mi oddawał.
No i za 7 stówek to coś tańszego.
Cyber chyba nie był?
O!
No, czekaj. Idealne, idealne, patrz.
Idealnie, idealnie.
Kurwa, ten Beast musi dać.
Tryb shirt? Może nie, no dobra, nie.
Nie, no nie, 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 nie ma co się dzielić, jak już to wiesz, to wszystko dla siebie, nie?
Standard. Lecimy, lecimy z tym. Potem Ili Botrosso.
Tak zarobiony jesteś, to wiesz.
I w ogóle z tej skrzynki, nie wiem, czy oglądałeś ostatnie odcinki, tak mi sypało. O, patrz, AWP, patrz.
No, no widziałem, widziałem. Ty, o, oni Tadzi. Uf.
O, ale oni jeszcze lepiej.
Ale patrz, oni patrz, jak trafili ty.
Dragon Lora.
Dragonka! O kurde.
O co to jest za odcinek pojebany?
No to chłopie, no. To się chyba zabłądzili, że nie <laughs> za to.
Co to jest za odcinek pojebany?
Mówiłem, a ty nie, nie, nie dawaj tej skrzynki, nie dawaj, nie dawaj.
O kurwa.
No właśnie, no właśnie.
Stary, co to się tu wydarzyło?
To ten, to <clears throat> czekam na jakąś tę podziałkę, nie? Tam.
<laughs> No, grubo.
Tydzień ten pan czeka, tak?
Co to jest za odcinek dzisiaj?
<laughs>
Dzisiaj wszystko siadło. Dobra, widzowie.
Ile profitu?
Bardzo dużo, bardzo dużo jest, nie? Jest ogromny profit na tym odcinku.
Jasna cholera.
Jest bardzo duży profit. Dobra, widzowie, tak zakończymy ten odcinek, no bo to nie ma co przesadzać. Rozbiliśmy bank skinów z gościem specjalnym. Także dzięki za odcinek, dzięki tobie, widzu.
Polecam się na przyszłość.
Trzymajcie się i siemanko.